Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak wiednie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuchu rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Nie chcę żony mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Zaraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Miłość dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaparzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler.